Ligowa przerwa w rozgrywkach dla Ruchu Radzionków trwa już przeszło 3 tygodnie. Po raz ostatni Cidry mierzyły się o punkty z rezerwami Rakowa Częstochowa 10 października. 4 dni później podopieczni trenera Marcina Dziewulskiego rozegrali jeszcze spotkanie w ramach okręgowego Pucharu Polski, po czym udali się na przymusową kwarantannę.
Różnie przechodziliśmy te choroby, ale niektórzy naprawdę solidnie dostali po uszach i no, najważniejsze, wszystko dobrze się skończyło.
Były sytuacje, w których mieliśmy przeziębienia, mieliśmy choroby, mieliśmy wyższe temperatury, słabsze samopoczucie. Takie sygnały dostawałem od chłopaków, co pokrywało się z tym, że chłopaki byli pozytywni przy testach, także tutaj tak to wyglądało i nic gorszego na ten moment się nie działo i wierzę w to, że się nie wydarzy, że ta forma tego przeziębienia to jest taka maksymalna i przetrwamy to, dojdziemy do pełni zdrowia i wrócimy do normalności i będziemy normalnie funkcjonować.
Radzionkowianie palą się do powrotu na boiska. W końcówce ubiegłego tygodnia po raz pierwszy spotkali się na wspólnych zajęciach.
Tęskniliśmy za sobą 10 dni przesiedzone w domu, także każdy <laughs> dawał z siebie maksa, dużo przyjemności na treningu. No i fajnie, bo atmosfera jest i to jest najważniejsze.
Ta energia jest cenna, ta energia jest najlepsza w to, że cały czas jest w tej drużynie. Ona drzemie tak mocno, że wydobywamy ją dopiero po kilku dniach pauzy, także tutaj potencjał jest niesamowity, bardzo cieszy i wierzymy, że będziemy trwać i grać dalej.
Po takich dniach, które człowiek przesiedzi w domu, wyjście na dwór, pobiegać za piłką, no to naprawdę jest przyjemność i gdzieś tam relaks, można powiedzieć. I tak jak mówię, mam nadzieję, że liga pójdzie z planem i wszystko dogramy.
Ruch, zanim bezpośrednio dotknęła go wirusowa pandemia, ligowe granie łączył ze zmaganiami w Pucharach Polski i stulecia Śląskiego ZPN-u. Teraz, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, żółto-czarni znowu będą musieli dostosować się do bardziej intensywnego i wydłużonego kalendarza. Trener Dziewulski zapewnia, że jego zespół będzie na to przygotowany.
Tak jak dostaliśmy te 6 czy 8 spotkań w pucharach i dużo trenerów często mówi o tym, że ten cykl środa-sobota jest niełatwy dla trenera, pewnie dla każdego trenera pewnie jest niełatwy. Ja powiedziałem, że nie będę na to narzekał, nie będę marudził, dostosowuję się, cieszę się, że gramy. Tak samo teraz nie będę marudził, nie będę narzekał, bo mamy wszyscy taką samą sytuację i nie mamy na nią żadnego wpływu.
Oczywiście, że będą <laughs> zaległości, gdzieś tam każdy w domu wykonywał ćwiczenia, ale to nie jest to samo, co na świeżym powietrzu. Ale już jesteśmy po paru treningach i już powoli wszystko wraca.
Na pewno energia i zaangażowanie to są jasne sprawy tutaj, to jestem spokojny. Na pewno forma tego rytmu, w sensie czucia boiska, czucia podłoża, bo my mamy tam podwójny, może nie problem, ale taką sytuację, gdzie musimy z tygodnia na tydzień zmieniać podłoże, grać na naturalnej i na sztucznej trawie, także tutaj dostosowanie się do tego na nowo. Myślę, że na to potrzebujemy pełnego, myślę, że tygodnia, może kilku dni więcej, żeby złapać ten rytm i powinno być ok.
Przymusowa pauza w rozgrywkach miała również swoje plusy. Co prawda nie wszyscy zawodnicy zakończyli już swoją kwarantannę, ale w międzyczasie do zdrowia zdążyli dojść kontuzjowani od kilku tygodni Daniel Skalski i Robert Boryczka.
Niewykluczone, że obaj znajdą się w meczowej kadrze na środowy mecz z Sarmacją Będzin. W Radzionkowie wierzą bowiem, że tym razem w powrocie do gry o punkty nic już Cidrom nie przeszkodzi.
Czekamy na rozwój wypadków, czekamy na rozporządzenia z rządu i do nich będziemy się dostosowywać. Na ten moment cieszymy się, że możemy być w treningu, jesteśmy w treningu i robimy swoje, przygotowujemy się do środowego meczu. Co się wydarzy po drodze? Względem tych decyzji będziemy planować. Mamy to tyle głowy, rozmyślamy nad tym i też jakieś tam drobne pomysły mamy.